W poprzednim odcinku cała rodzinka dotarła na lotnisko i w końcu mogą wejść do samolotu. Zobaczmy, jak spodoba im się willa nad morzem i czy będą się tam dobrze bawić. Miłego oglądania życzę. Mamo, co tam? Bardzo mi się nudzi. No już startujemy, zaraz usiądź. Ui. Dobra. Ja już siadałam, ja też. Wszyscy siadajcie już. Najlepiej, dobrze? Dobrze, mamo. Dobra, siadamy. Uwaga, startujemy. Dobrze. My idziemy spać. Okej. Okej. 2 godziny później. Uj, my już wstaliśmy. No tak. Dzień dobry, podać coś? Ja chętnie napiję się mleka. Mleczka, dobrze. Zaraz wlejemy mleko. Ach, nie ma to jak zimne mleko. A ja poproszę soczek pomarańczowy albo kolę, ale chyba soczek pomarańczowy. Dobrze, soczek pomarańczowy dla ciebie. A ja poproszę orężadę, please, please, orężadę. Dobrze, dostaniesz orężadkę. Nalewamy orężady. Proszę bardzo. Dla Państwa coś? A my się napijemy coli. Proszę. Dziękuję. I jeszcze trochę dla pani. Dla pani jeszcze wleję kola. Dziękujemy. Mogę dla dziecka mleczko? Mleczko dla dziecka, jasne. Proszę. Może coś do jedzenia? Nie, na razie nie. Okej.
Wylądowaliśmy. O, to super. Dzieci, wychodzimy. Dobrze. Okej. Dzieci. Jesteśmy. Ale to ładnie, tak, subcia. Ale fajnie, mamo. Tu jest super. Mhm. Nie no, pierwszy raz tu jestem i nawet się nie pobawiłem, ale tu jest już pięknie. Wow, ale mor. Ale świetnie tu. Dobra, chodź. Nie no, ja zaklepuję tu łóżko. Tu jest super, ja tu śpię. No i dzieci, chodźcie lepiej do windy, zobaczcie resztę domku. Naprawdę ten domek jest taki fajny, no. Subcio. Jedziemy. Wow, ale to super. Dobra, mega fajnie. Bardzo mi się podoba. Jedziemy jeszcze na trójkę zobaczyć, jak tam jest. No jasne, że jedziemy. Dobra, lecimy na trójeczkę. Jesteśmy, ale to super. Ta huśtawka, ale pięknie. Ale salon mamy. Super. Dobra, lecimy na plażę. Idziemy szybko, szybko, ale fajnie. Dzieci, zaraz idziemy spać. No nie mamy, to jest dzień. No dobrze. Żartowałam tylko. Jak fajnie się. Nie no, ja się tu bawię. Ale fajnie. Bardzo. Naprawdę mi się podoba. <laughs> Dobra, schowam się w tej szopce. A mamo, kogo widziałem? W kolejnym odcinku dowiemy się, kto to był i czy jest on niebezpieczny. Do zobaczenia!